Ostatnio ciągle o nim zapominam. Jest to clematis warszawska Nike. Ciągle mówię o różnych klematisach, ale zapomniałam, że jego też mam, bo on jest tu przy ogrodzeniu i chowa się moim oczom. Piękny, cudowny, wielkości mojej dłoni praktycznie. Zapamiętajmy, końcówka maja, clematis warszawska Nike, czyli pewnie powojnik z wczesnej grupy wielkokwiatowej. Jeszcze raz się pochwalę tym cudem niebieskim. I Montana Wilsoni, Wilsoni. Piękne klematisy. Pierwszy raz u mnie. I clematis Guernsey Cream, cudowny.